Brutalnie i wprost, chłopaki, to nie jest czas na zabawę łopatkami w piaskownicy, tylko to jest czas dużej polityki.
Nie dziwię się prezydentowi Trumpowi, że no nie, nie życzył sobie spotkania z premierem, z premierem Tuskiem, którego wcześniej nazwał po prostu agentem K G B.
Tu nie ma miejsca na przepychanki, kto ograł Tuska, czy udało się wam namówić Trumpa, żeby to Nawrocki był na online konferencji. Tu jest miejsce na walkę o bezpieczeństwo państwa.
Siema! Po ostatnim spotkaniu liderów Europy z prezydentem Stanów Zjednoczonych nie cichną komentarze. Wydarzenie samo w sobie jest duże, ale jeszcze większe było upokorzenie Donalda Tuska. O co mi chodzi? Otóż w tym spotkaniu, które odbyło się na najwyższym międzynarodowym szczeblu, nasz premier nie wziął udziału. To nie tak, że został pominięty. Z polecenia samego Donalda Trumpa zastąpił go nasz prezydent Karol Nawrocki. Całą sprawę skomentowała posłanka Konfederacji Anna Bryłka w wywiadzie, jakiego udzieliła na antenie Polsat News i uwierzcie mi, nie gryzła się w język. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i nie zapomnijcie o subskrypcji. A teraz przechodzimy do tematu. Jak wiemy, niedawno odbyło się spotkanie Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Jego celem miało być omówienie sposobów zakończenia wojny na Ukrainie. Z tego powodu odbyła się specjalna wideokonferencja, podczas której liderzy Europy wraz z prezydentem Stanów Zjednoczonych omawiali i ustalali swoje wspólne stanowisko w kontekście zakończenia konfliktu. Reprezentantem Polski był świeżo zaprzysiężony prezydent Karol Nawrocki. I co w tym dziwnego? Pozornie nic, gdyby nie to, że wszyscy myśleli, iż tę rolę miał pełnić premier. Takie zestawienie przedstawił nawet sam rzecznik rządu jeszcze dzień przed spotkaniem. Skąd więc ta zmiana? Administracja amerykańska szybko poinformowała, że Trump chce rozmawiać z polskim prezydentem, a nie z premierem. Tusk został więc w ostatnim momencie zastąpiony i to nie z własnego wyboru. Internet zalał potok komentarzy, nie tylko polskich. Media na całym świecie komentowały tę sytuację. Przecież nie codziennie prezydent jakiegoś kraju, a tym bardziej tak znaczącego jak Stany Zjednoczone, mówi wprost, że nie chce rozmawiać z premierem. Zadajmy sobie pytanie, z czego to może wynikać? Aby to zrozumieć, musimy przypomnieć sobie amerykańską kampanię prezydencką. Kiedy w U S A trwał wyścig o fotel prezydencki, cała koalicja jawnie popierała jego rywalkę, Kamalę Harris. Zarówno Tusk, jak i jego ludzie szeroko komentowali tę sytuację. Pamiętajmy, że to Koalicja Obywatelska była już u władzy w Polsce, a Tusk stał na czele rządu. Nie powstrzymało ich to jednak przed jawnym wspieraniem kandydatki demokratów i umniejszaniem Trumpowi. Ówczesny minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski nazwał Trumpa wprost protofaszystą. Mocne słowa, ale mocniejszych użył sam Donald Tusk. Będąc już premierem, na jednej ze swoich konferencji zarzucił Donaldowi Trumpowi zależność od rosyjskich służb A jego samego nazwał rosyjskim agentem.
Żaden system, żaden, no amerykańska konstytucja, Trump, Trumpizm, to był właściwie w wielu wymiarach pisizm. Taki klasyczny. No, na przykład kłamstwo jako permanentne narzędzie polityczne. No, Trumpa przyłapano na chyba dziesięciu tysiącach kłamstw w pierwszym kwartale, zdaje się, jego prezydentury. A dzisiaj w Ameryce Trump kłamał codziennie po kilka, kilkanaście razy. Okazał się właściwie agentem rosyjskim, człowiekiem Putina i on, i to przez cztery lata było widać jak na dłoni, i on dostał w kolejnych wyborach więcej głosów niż w poprzednich, niż w pierwszych wyborach.
Co przypomniała posłanka Konfederacji, Anna Bryłka.
No przede wszystkim nie dziwię się prezydentowi Trumpowi, że no nie, nie życzył sobie spotkania z premierem, z premierem Tuskiem, którego wcześniej nazwał po prostu agentem K G B. No i dzisiaj właśnie premier Donald Tusk ponosi konsekwencje swojej lekkomyślności i braku roztropności, dlatego że on nie przewidywał, że Donald Trump może zostać kolejnym prezydentem Stanów Zjednoczonych i to jest błąd premiera, premiera Tuska.
No więc, czy biorąc te wszystkie fakty pod uwagę, zachowanie Trumpa powinno nas dziwić? Nie. Chyba nikt nie chciałby rozmawiać z kimś, kto przed całym światem nazwał go agentem Rosji. Można się śmiać, ale sytuacja wcale nie jest zabawna. Wyobrażacie sobie, żeby jeszcze kilka lat temu tak wyglądały polsko-amerykańskie relacje? Zresztą inaczej nie jest na linii relacji U S A z U E. Unia Europejska podczas kadencji Bidena zaciekle współpracowała ze Stanami Zjednoczonymi. Ich relacje zdecydowanie pogorszyły się po objęciu funkcji prezydenta przez Trumpa. Dlaczego? Bo Ursula von der Leyen popełniła identyczne błędy co Tusk. Podczas kampanii prezydenckiej również nie szczędziła krytycznych komentarzy wobec przedstawiciela Partii Republikańskiej. Relacje na linii Unia Europejska, Stany Zjednoczone również nie są proste. Po ostatnim spotkaniu Trumpa z przedstawicielami europejskimi odbyła się konferencja von der Leyen, na której zapowiedziała osiemnasty pakiet sankcji wymierzonych w Rosję.
Sanctions. We have adopted eighteen packages so far, and we are advancing preparation for the nineteenth. This package will be forthcoming in early September.
Problem jest taki, że kolejne ograniczenia zapowiedziała przed spotkaniem, na którym ma być negocjowane zakończenie wojny na Ukrainie. Innymi słowy, przewodnicząca Komisji Europejskiej chce wynegocjować pokój z krajem, w gospodarkę którego kolejny raz uderzyła. Bądźmy szczerzy, to nie sprzyja negocjacjom, a dodatkowo znów dotyka relacji z prezydentem U S A. Pamiętajmy, że Trump chciałby zakończyć konflikt na Ukrainie za wszelką cenę. Oczywiście jest to coś, do czego również powinna dążyć Europa, jednak ona zdaje się być bardziej wstrzemięźliwa. Na każdym kroku obserwujemy, że amerykańsko-europejskie stosunki nie mają się najlepiej, a ich decyzje są rozbieżne. W przeciwieństwie do nich stosunki polsko-amerykańskie wydają się być na dobrym torze.
Nie wiem, czy jest sens dywagować o tym, czy to dobrze, że przedstawiciel U S A wybiera sobie konkretnego reprezentanta Polski do rozmowy. Nie powinniśmy się tak martwić o to, że Trump nie chce rozmawiać z Tuskiem. Grunt, że chce z Nawrockim. Priorytetem jednak jest to, by linia zarówno premiera, jak i prezydenta była jednakowa, bo Polska powinna prowadzić wspólną politykę zagraniczną. Spójrzmy jednak na drugą stronę medalu. Donald Tusk pełnił jedne z najważniejszych funkcji, czy to jako przewodniczący Komisji Europejskiej, czy jako premier Polski, którym był trzy razy. Jego pełnienie tych ról możemy oceniać różnie, jednak doświadczenia w polityce nie możemy mu odmawiać, czego nie możemy powiedzieć o Nawrockim. Nie tylko dopiero co zasiadł w prezydenckim fotelu, ale od niedawna jest w polskiej polityce. To oczywiste, że jest mniej zaznajomiony i obyty z przysłowiowymi salonami, a biorąc to pod uwagę, Trump mógłby go po prostu rozegrać. Co mam na myśli? Ano to, że Stany Zjednoczone dbają o swój interes, który nie zawsze idzie w parze z polskim i z tego powodu Nawrocki nie jest najlepszym reprezentantem Polski do omawiania najważniejszych dla nas spraw. Ciężko się dziwić, że uważają tak członkowie Koalicji Obywatelskiej. Zresztą taki wniosek wysunął jeden z jej posłów, Bartosz Arłukowicz, podczas wywiadu w Onecie.
Powiem dość brutalnie i wprost, chłopaki, to nie jest czas na zabawę łopatkami w piaskownicy, tylko to jest czas dużej polityki. I chciałbym, żebyście zakończyli rzucanie się łopatkami i sypanie się piaskiem i zaczęli wiosłować we wspólnym kierunku bezpieczeństwa Polski i Europy. Tu nie ma miejsca na przepychanki, kto ograł Tuska, czy udało się wam namówić Trumpa, żeby to Nawrocki był na online konferencji. Tu jest miejsce na walkę o bezpieczeństwo państwa. I albo to panowie zrozumieją, myślę tutaj o Szefernakerze, Boguckim, całej ekipie otaczającej pana prezydenta, albo się dalej będą bawić w piaskownicy politycznej, licząc na to, kto kogo oszuka. To, to nie jest czas, to nie jest miejsce i Polacy dzisiaj oczekują, niezależnie od tego, co my wszyscy myślimy, no może nie wszyscy, w dużej większości myślimy o pozycji pana prezydenta Nawrockiego, Szefernakera czy Boguckiego, to jest czas na wspólną pracę. I panowie, dość zabawy, czas na dużą politykę.
Arłukowicz poruszył bardzo ważną kwestię, mianowicie potrzebę, by stanowiska zarówno prezydenta, jak i premiera były jednakowe. Jeśli nasi polscy politycy chcą ze sobą walczyć, to niech robią to, ale w Polsce, a nie na arenie międzynarodowej. Tutaj chodzi nawet o wizerunek, w końcu w jaki sposób będą patrzeć na nas inne państwa, a co dopiero mocarstwa, jeśli nawet w takich momentach Polacy zajmują się wewnętrznymi sporami i walką o wpływy? Uważacie, że nasi politycy ustaną w kłótniach i wezmą dobro narodu nad swoje własne? Koniecznie napiszcie, co wy o tym wszystkim sądzicie. Byliście na kanale Kto Wygrał. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Ja się z wami żegnam, widzimy się niedługo. Hej!